Dzień dobry. Jako mieszkaniec Wałbrzycha chciałbym Was zabrać w miejsca, które dobrze znamy, aczkolwiek mało o nich wiemy. Dzisiaj znajdujemy się w okolicach Zamku Książ, gdzie, jak wskazuje tablica upamiętniająca, znajdowała się filia obozu koncentracyjnego Gross-Rosen Arbeitslager Fürstenstein. W filmie przedstawię Wam fakty, które zaczerpnąłem głównie z książki pani doktor habilitowanej Doroty Suli, do której przeczytania gorąco zachęcam, a link znajdziecie w opisie. Filia obozu koncentracyjnego Gross-Rosen Arbeitslager Fürstenstein, wchodząca w skład projektu Riese, powstała prawdopodobnie w maju 1944 roku, chociaż nie potwierdzają tego żadne dokumenty. Datę tę przyjmuje się na podstawie nielicznych przekazów ocalałych więźniów. Sama filia obozu zlokalizowana była na wzniesieniu nieopodal Zamku Książ, oddalona około 1 kilometra. Znajdowała się w miejscu obecnego parkingu przy ulicy Piastów Śląskich. Początkowo zabudowaniami więźniarskimi były okrągłe budy z tektury, a docelowo zbudowane zostały 4 baraki. W związku z tym, że praca odbywała się w systemie trzyzmianowym, jedno miejsce w baraku wykorzystywane było przez 3 więźniów. Najprawdopodobniej pierwszą grupę więźniów stanowili Żydzi, którzy przybyli do obozu głównego 1 maja 1944 roku w transporcie około 400 więźniów. W skład tego transportu wchodzili głównie specjaliści budowlani oraz drogowi. Ze szczątkowej dokumentacji udało się ustalić jedynie kilka nazwisk z załogi SS-manów oraz jednego Lagerälteste nazwiskiem Markowitz. Pamiętajcie, że sensacje są bardzo ciekawe, ale po fakty sięgajcie do źródeł historycznych. Więźniowie z podobozu zatrudnieni byli głównie przy drążeniu i betonowaniu tuneli pod zamkiem, czyli kompleksu wchodzącego w skład projektu Riese. Zajmowali się także pracą przy rozładunku towarów i zaopatrzenia na rampie kolejowej w miejscowości Liebehau, obecny Lubiechów. Ciekawym faktem jest to, że część więźniów specjalistów pracowała przy projektowaniu całego przedsięwzięcia.
Filia istniała prawdopodobnie do 16 lutego 1945 roku, czyli do ewakuacji więźniów. Jednak jedna z relacji osób zamieszkujących w tym czasie zamek podaje, iż pracę przerwano już 9 lutego. Wtedy to więźniowie zostali ewakuowani, lecz po wyjaśnieniu się sytuacji na froncie roboty wznowiono i przewieziono nowych więźniów. Prace trwały do 6 maja, a organizacja TOD opuściła zamek całkowicie 7 maja 1945 roku. Choć ta relacja brzmi wiarygodnie, to brak jakichkolwiek dokumentów uniemożliwia potwierdzenie tego faktu. W filmie przedstawiam tylko kilka suchych faktów na temat tego, co tu się działo. Nie oddają one tragedii, która tak naprawdę się tutaj rozgrywała. Mam nadzieję, że materiał coś wniesie do waszego życia i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Dziękuję bardzo, do widzenia.